Wszystkich celów.
Bardzo prosimy teraz
Eminencjo, komandor trasy dwunastego Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego Leszek Rysak melduje. dwunasty Międzynarodowy Motocyklowy Rajd Katyński zakończył swoją trasę pielgrzymki. Dotarł do miejsca, z którego wyruszył, do grobu nieznanego żołnierza. Wszystkie cele zaplanowane zostały zrealizowane. We wszystkich miejscach, w których byliśmy, spotykaliśmy strażników pamięci, nieśliśmy pamięć, ale przede wszystkim modliliśmy się i z tą modlitwą, z tymi wszystkimi przeżyciami tutaj na plac Piłsudskiego przybywamy przed grób nieznanego żołnierza.
naszych drogich motocyklistów. Prosimy, aby stanęli przy swoich motocyklach, a naszych kochanych gości, aby usunęli się ze środkowego placu. Zwróćmy się w kierunku masztu. Za chwilę zostanie odegrany hymn i wciągnięcie flagi narodowej.